Cześć, z tej strony Łucek, witajcie na moim kanale. Kolejny iPhone na moim biurku, iPhone 11. Była jedna wersja 11 Pro, teraz tak zwana BiedaEdyszon, czyli BiedaEdyszon, sprawdzimy, czyli iPhone 11. Dzięki mojemu kumplowi Stanisławowi, że mi go pożyczył. No cóż, mogę posprawdzać, zobaczyć, jak działa otóż to ta wersja iPhone'a, czyli nie 11 Pro, czyli 11, czyli teoretycznie coś takiego jakby kontynuacja XR-a, bo nawet akcesoria, szkła są identyczne do tych dwóch modeli. No ale dobra, co odnośnie tego fona? Myślę, że zacząłbym tym razem od pudełka. Klasyczne to, co jest iPhone'owskie, tu jest podpałka do grilla, słuchawki, kabel USB, zwykły Lightning, no i ładowarka. Jak w wersji Pro chwaliłem, że w końcu jest ładowarka szybka, czyli to taka, tam było 18V, coś koło tego, no, musicie zerknąć w film, bo nie pamiętam. No ale tu mamy znowu jedną amperówkę, czyli to, co mamy od czasów <laughs> prehistorycznych w Apple'u, czyli znowu klasyczne rzydzenie. W wersji droższej, która kosztuje piątkę, no to już można dać szybką ładowarkę, ale w tej, która kosztuje 3 z hakiem, szybkiej ładowarki już nie ma, czyli mamy tylko 1 amper, czyli bardzo wolne ładowanie, no i to mi się nie podoba. No i cóż, co odnośnie samego wyglądu tego smartfona. Pamiętacie, wersja Pro po pierwsze ma czarne pudełka. Tu są białe, jak widzicie. Po drugie, to taki szczegół. Po drugie, tył jest w wersjach tych Pro ze szkła, ale matowego. No tu mamy klasykę w wersji czarnej, no i klasycznie się to ciapka, palcuje i tak dalej. Brakuje nam jednego aparatu. Chociaż to matowe to tu coś macie, ale no. Są tutaj tylko dwa, szeroki kąt i zwykły, ale o nich za chwilę. Ramki jak w wersji Pro są wykonane ze stali. Tutaj mamy aluminium, ale przez to mamy trochę więcej kolorów do dyspozycji. Oczywiście umieszczenie przycisków, wszystko jest tak jak było, power. Tutaj mamy jedną kartę SIM, drugą możecie dual SIM zrobić, jeżeli chcecie, tylko i wyłącznie za pomocą opcji eSIM. Od dołu głośnik, port Lightning, z drugiej strony ten suwaczek do wyciszania, głośność, przyciski chodzą tak samo od góry, nic, oczywiście portu słuchawkowego brak, no to klasyka. I co jest najważniejszą różnicą tych modeli? Bo wnętrze tak naprawdę, jeżeli chodzi o bebechy, jest praktycznie to samo. Mamy procesor A13 Bionic, tak samo w wersji droższej, jak i w tej tańszej. Ja mam akurat 64, jeżeli chodzi o pamięć. 4 GB pamięci RAM, tak samo Face ID działające. Obstawiam, że tak same głośniki, ta sama elektronika Wi-Fi, no to tutaj praktycznie nic nam się nie różni, ale różni nam się ekranem. Wersja 11 dostała zwykłego LCD-ka, gdzie w wersji 11 Pro i Pro Max macie OLEDa. Tutaj mamy 6,1 cala 1790 na 2 na 828 pikseli. Nazywa się to Liquid Retina HD. Jak to wygląda? Jasność minimalna. No jest minimalna.
Na Maxie jakoś to widać. No powiem Wam, że raczej dobrej jakości bym powiedział LCD niż jakiś kiepski, gdyż no musiałbym mieć jeszcze wersję Pro przy sobie i zestawić, porównać jeden i drugi, ale powiem Wam, że naprawdę źle nie świeci. No oczywiście jest to wycięcie dla całego Face ID, więc no to jest praktycznie od iPhone'a 10 identyczne w iPhone'ach. Cóż, jest najnowszy iOS, czyli ta wersja 11, sorry, 13, tam ileś już z kropkami, już nie pamiętam, który trzeba by zerknąć. No i cóż, czym jeszcze się różni? Na pewno różni się aparatami od tej wersji Pro. Mamy 12 megapikseli główne światło 2.4 i mamy 12 megapikseli światło 2.4 120 stopni, czyli szerokokątny i 12 megapikseli światło 1.8, zwykły aparat taki główny. Teoretycznie możecie sobie zrobić tam jakiś pięciokrotny zoom cyfrowy. Na froncie macie 12 też megapikseli i praktycznie światło 2.2, czyli 3, 2,2 aparaty, tak to sobie nazwijmy. Jeżeli chodzi o możliwości, no to standardowo film poklatkowy, zwolnione tempo wideo, zdjęcia, portret, panorama, praktycznie to, co być powinno. Jeżeli chodzi jeszcze o ustawienia, zobaczmy sobie w aparacie. Ja nie lubię tego, że muszę tutaj szukać aparatu. Gdzie on jest? Bateria, bateria, kalendarz, mapy, Safari, skróty, Apple TV, aparat. No. No i też mamy 4K w 60 klatkach i jeszcze ewentualnie Full HD w 60 też, 24-30 i zwolnione tempo Full HD w 240, czyli całkiem, całkiem, całkiem. Jeżeli chodzi o możliwości. Oczywiście film o foto Wam zrobię. Co dalej? W tematach jeszcze jakichś różnic? 3110 mAh jeżeli chodzi o akumulator, więc pytanie, czy on wytrzyma więcej niż wersja Pro. Jest mniejszy ekran, ale inne ogniwo. No ciekawostka. I ostatnia rzecz, która mi się rzuca w oczy, to powiedziałbym, że waga. Jest na pewno lżejszy od wersji Pro. Tamten naprawdę wydawał mi się ciężki. Ten też trochę waży, 194 gramy. No, do sprawdzenia i potestowania. Oczywiście telefon ma normę, jest certyfikowany normą IP68, więc jest wodoodporny. No i cóż, tak wygląda wstępnie ten iPhone. No, palcuje się niemiłosiernie. Jakie zdjęcia robi, to już Wam zrobię film o tym oczywiście. Nagramy parę speed testów z fonami, które mam teraz u siebie. No i powiem Wam, że na pewno jest ładniejsza ta wersja czarna niż od tej białej, którą miałem w wersji Pro. Ten układ aparatów już trochę lepiej wygląda niż te trzy. Oczywiście tu mamy dwa aparaty, mikrofon i dwutonową diodę doświetlającą. No oczywiście chamsko odstają, więc tu etui, no to jest must have, jeżeli nie chcecie tego poniszczyć. No i cóż, tyle. Wydaje się, że działa fajnie, w miarę szybko, responsywnie. I no cóż, testujemy, sprawdzamy, zobaczymy, jak to wszystko będzie działało. Więc na dzisiaj tyle, takie wstępne pierwsze wrażenia oczywiście. Trochę o specyfikacji, co w pudełku i jak to na pierwszy rzut oka wygląda. Wygląda rozsądnie. No już nie jest tak kosmicznie drogo, bo 3,5 z hakiem, a nie 5, ale te same bebechy poza ekranem, baterią.
Obudową, brakiem aparatu. Wydaje mi się, że bardziej rozsądna opcja, jeżeli chodzi o iPhony, ale jeszcze się muszę tym upewnić. Więc cóż, no dzisiaj tyle. Macie jakieś pytania, chcecie coś więcej wiedzieć, piszcie w komentarzach, na linki do społeczności, Patronite'y. No i cóż, iPhone 11 testujemy. Z tej strony Łucek, trzymajcie się ciepło. Hej!